Dobry, ni?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
No okej, siemanko, z tej strony Enzzi, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z przeglądu modyfikacji i jaką modyfikację chciałbym wam dzisiaj przedstawić. A dzisiejsza modyfikacja będzie dodawała do naszej gry różne boosty w postaci napojów. A napoje te będą napojami energetycznymi, które możemy spotkać nawet u nas w sklepach. No ale w większości tych napojów nie będziemy poznawali, ponieważ u nas w Polsce nie wszystkie sprzedają, a sprzedają je za granicą, więc jak wyjedziemy za granicę, to może będziemy mogli ich napić. Póki co pokażę wam, jakie przedmioty zostały dodane do naszej modyfikacji, a wygląda to mniej więcej tak, że mamy dokładnie 12 napojów. 3, 6, 9, 10, 11, 12, tak, dokładnie 12 napojów. I co to będą za napoje? Będzie to Sop Adrenaline, którego nie znam, jest Rockstar, którego chyba sam piłem, nie wiem. Kojarzy mi się jakoś, jest Mother, <laughs> jest Cocaine, więc dosyć ciekawe napoje energetyczne. Venom, V, po prostu V, jest Arch Intense, jest Monster Energy, czyli popularny dosyć napój. Mountain Dew, który nie jest napojem energetycznym, chyba, nie wiem, nie jestem pewny, jest XS, jest Relentless, jakoś tak. I mamy jeszcze Red Bulla. Dobra, w sumie nieważne, przejdźmy do tego, jak te napoje działają, a w sumie tych napoi nie pijemy, bo myjemy puszkę tak naprawdę tutaj. Nie wiem, jak to działa, nie wiem, jak autor to wymyślił, no ale <laughs> nalejemy puszkę. W każdym razie sobie pierwszego energetyka, czyli jest to Sop Adrenaline. I zobaczmy, jakie boosty będą nam dane, o Jezu, ale tego dużo. Jest Water Breathing, czyli oddychanie pod wodą, mamy rezystancję na trzecim poziomie, regenerację na trzecim poziomie, w zasadzie wszystko jest na trzecim poziomie. Jump Boost, Strength, Haste oraz Speed, więc naprawdę grubo i takie coś naprawdę może się przydać. Ogólnie można te wszystkie napoje skraftować, więc bardzo fajna sprawa i na pewno będzie to przydatne, gdy będziemy sobie grali survival zwykły, no bo kurczę, jednak nie jest aż takie proste do wyprodukowania. No ale jeżeli już coś takiego będziemy mieli, no to faktycznie może nam się przydać i w kopalni, i po prostu nawet uciekając przed jakimiś mobami, nie? Ogólnie, który to był napój? To chyba był ten Sop Adrenaline. Ok, pokażę wam, jak go się kraftuje. A kraftuje się go w ten sposób, przy pomocy cukru. Potrzebujemy cukru, potrzebujemy glowstone dust i chyba musimy po to pójść do netheru, nie wiem, czy da się to skołować z normalnego świata. Redstone, no i jeszcze dwa kawałki żelaza, a dokładniej dwa sztabki żelaza. Potrzebujemy, żeby to skraftować, więc w sumie crafting nie jest taki drogi, a sam napój jest jednak bardzo przydatny. Ok, przejdźmy dalej. Kolejnym energetykiem jest Rockstar. W ogóle bardzo fajne są tutaj skórki tych napoi, tych puszek. Faktycznie wygląda to jak puszka, tylko najgłupsze jest to, że my to jemy, <laughs> kuźwa. Okej, włączmy sobie Game Mode 0, pokażę wam jeszcze crafting, jak to wygląda. Rockstar jest już o wiele trudniejszy do skraftowania, no bo potrzebujemy jednak netherową gwiazdę, tak? Więc tutaj by trzeba było trochę więcej się już nagłowić, żeby to sobie stworzyć. No i zobaczmy, jakie efekty nam to da, nie? Okej, i to daje nam tylko i wyłącznie speed, daje nam strength, jump boost i water breathing. Wszystko na pierwszym poziomie, ale za to jest wszystko długie, tak? Jest powyżej minuty, więc jest przydatne w sumie. Bardziej, bo nie pamiętam, na ile dawał ten Sop Adrenalin te wszystkie boosty, no ale lepiej chyba mieć to na dłużej i słabsze, niż jeżeli mamy mieć tam na powiedzmy 15 sekund i mamy to na poziomie trzecim jednak, nie? Okej, przejdźmy dalej. Znaczy wypiję sobie najpierw mleko, żeby mi to zeszło, bo głupio tak będzie sobie dodawać cały czas boosty, bo nie wiem, jak wtedy się połapię w tych boostach. Okej, mamy kolejnego energetyka o nazwie Mother, więc zjedzmy go sobie i sprawdźmy, co nam to da. I Mother daje nam tylko i wyłącznie speeda, więc nie daje nam żadnej odporności na ogień, nie daje nam jakichś boostów do pływania, ani w sumie nic, daje nam tylko i wyłącznie speeda, który trwa 3 minuty, więc w sumie dosyć długo, o wiele dłużej niż te poprzednie energetyki. Więc nie jest aż tak tragicznie, jeżeli chodzi o na przykład przedostanie się z jednego miejsca w drugie. Wtedy taki energetyk może się przydać. Jeszcze tylko crafting zapomniałem wam pokazać, więc włączmy sobie game mode'a jednego. Znaczy <laughs> game mode 1. To był Rockstar, to nie był Rockstar, to był Mother, więc weźmy sobie Mother, wyłączmy sobie game mode'a. I jak wygląda crafting? A crafting wygląda w ten sposób, więc używamy cukru, używamy redstone'a, tak samo będą tutaj dwie sztabki żelaza, no i na środku wystarczy wiadro z wodą, więc dosyć tanio, jeżeli chodzi o ten energetyk. Przejdźmy sobie dalej. Kolejnym energetykiem jest kokaina, więc podejrzewam, że to będzie jeszcze bardziej podejrzewam, że to będzie jeszcze bardziej takie szybkie. Czy nie? Energetyk kokaina mnie nie przyspiesza. Trochę bez sensu, ale za to daje nam to strength na poziomie trzecim przez 3 minuty. No i mamy też takiego jumpa króliczanego. Włączmy sobie dzień może. Time set day. Okej, światło jest o wiele piękniejsze w dzień. Więc w sumie nic ciekawego. Nie wiem, czy to jest przydatny energetyk. Zaraz wam pokażę crafting, którego wam nie pokazałem i znowu będę musiał sobie kuźwa odpalić. Wiecie co, nie będę wam tego craftingu pokazywał. Jeżeli będziecie chcieli zagrać sobie na tej modyfikacji, to sami będziecie mogli to sprawdzić. Ja w tym czasie wypiję sobie mleko i przejdę do następnego energetyka, który nosi nazwę Venom. I jak widzicie na butelce mamy fioletowe oko, bodajże kota. Koty mają takie oczy. Chyba że nie, nie wiem. W każdym razie zjedzmy ten napój.
Absurdalnie to brzmi, no ale nic z tym nie zrobimy. No i w każdym razie ten energetyk daje nam strength na poziomie czwartym i jump boost, czyli bardzo podobnie jak w przypadku tego poprzedniego energetyka, który nie pamiętam, jak on się nazywał. W każdym razie, znaczy tamten się nazywał kokaina. <laughs> I on dawał nam strength na poziomie trzecim, który trwał o wiele dłużej, więc w sumie te dwa energetyki nie polecam. Nie, słabe to mi się wydają, tak nie za bardzo. Ja bym tych nie używał. Przejdźmy może dalej, wypiję sobie mleczko. I już teraz będę wam pokazywał crafting. Już postaram się nie zapominać o tym, bo naprawdę słabo to wygląda. Okej, i napój o nazwie V. Craftujemy w ten sposób, że potrzebujemy glowstone dust, zresztą wszystko widzicie, więc nie będę wam czytał, nie? Okej, po prostu sobie to wypijmy i zobaczmy, co nam to da. Okej, nie dało nam to speeda, dało nam to rezystancję na poziomie czwartym, więc to jest naprawdę kozackie, jeżeli chodzi o jakąś walkę. Kolejny energetyk nazywa się Arch Intense i craftujemy go w ten sposób, który widzicie na ekranie <laughs> i możemy sobie tego energetyka zjeść. Strasznie mała butelka w ogóle. Co nam daje? On nam daje haste na poziomie pierwszym, więc paraliżuje nam łapkę, już łapką nie możemy bić. Fuck. W każdym razie jest to dobra sprawa, jeżeli chodzi o kopanie w kopalniach. Więc ten energetyk się przydaje, jeżeli będziemy szli na jakieś po prostu surowce pozbierać pod ziemię. No i możemy chyba przejść dalej. Wypiję sobie mleko. Dużo tego mleka wypijam ostatnio. Strasznie dużo, kuźwa. I kolejnym energetykiem jest Monster Energy, czyli dosyć popularny energetyk u nas w naszym kraju. I w sumie crafting wygląda tak, czyli najwięcej żelaza chyba potrzebuje ten napój. W końcu puszka jest dosyć spora. W ogóle butelka nie wygląda jak ta nasza, bo u nas są kapselki, a to jest nakrętka. W każdym razie walić to, <laughs> zjedzmy sobie ten napój. Jak to brzmi w ogóle? Okej, i co nam to daje? Daje nam to speeda, daje nam to haste na poziomie czwartym, strength na poziomie trzecim i jump boost. Więc w sumie jest to jeden z lepszych energetyków. W sumie haste jest krótki, ale sam speed trwa długo, jump boost, no i strength też jest taki dosyć krótki. W każdym razie wydaje mi się, że jest to jeden z lepszych energetyków. Możemy chyba przejść dalej, wypiję sobie mleczko, żeby pozbyć się tych poprzednich boostów. I kolejnym napojem jest Mountain Dew. I to jest Mountain Dew w wersji energetycznej, więc w sumie myliłem się, bo u nas w sklepie nie spotkasz Mountain Dew, który jest energetykiem, tylko jest to zwykły Mountain Dew, który tak nie pobudza, nie? I w sumie szkoda, ciekawy jestem, jakby to smakowało. Połączenie Mountain Dew z energetykiem, czyli tam po prostu tauryny ma więcej kofeiny. W każdym razie zjedzmy sobie to i zobaczymy, co nam to daje. No speeda na pewno nie daje. Daje to nam haste na poziomie czwartym, daje jump boost, no i fire resistance, czyli najkonkretniejsze rzeczy chyba, które będą nam potrzebne do kopania. I przejdźmy do Relentless. Ok, jak wygląda crafting? Crafting wygląda w ten sposób, dosyć skomplikowany, trochę inny niż wszystkie. No ale zobaczymy, czy się opłaca, nie? No zobaczymy, co będzie nam to dawało.
I póki co nie widzę za dużo, ale daje nam to regenerację życia na poziomie trzecim, czyli coś jak Cox plus mamy jeszcze Strange'a, więc bardzo fajna sprawa. Wypijmy mleko i przejdźmy sobie do kolejnego energetyka, a dokładniej XS. Chyba tak się to czyta. Nie, nie jestem pewny, ale daje nam to Haste i Fire Resistance na poziomie drugim, więc kolejna rzecz, która najbardziej chyba będzie potrzebna podczas kopania, ale też chyba podczas walki na przykład na serwerach hardcore, chociaż nie wiem, czy takie coś tam by było wprowadzone. I chyba możemy wypić sobie ostatnie mleko i sprawdzić ostatniego energetyka, który nazywa się Red Bull. I nie ukrywam, że mam małą nadzieję, że po prostu on doda nam skrzydła i będziemy mogli latać, nie? <laughs> No ale zobaczymy, co w sumie się stanie. Czy ja mogę latać? No w sumie nie, ale wysoko skaczę. Mamy speeda na poziomie czwartym, mamy haste, mamy instant health na poziomie trzecim i mamy jump boosta, więc energetyk taki sobie wam powiem. Ten jump jest <laughs> najgorszy, bo można sobie nieźle krzywdy narobić, chociaż nie. Nawet jak skaczę, to mi to nie zabiera w sumie za dużo rzeczy, ale delikatnie troszkę mi te skrzydła jednak daje, tylko chyba te skrzydła są dziurawe i przepuszczają powietrze, bo kuźwa spadam na dół. Ale wydaje mi się, że energetyk też w sumie, no dobra, niech energetyk ten zalicza się do tych lepszych. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, no to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, piszcie w komentarzu, który energetyk waszym zdaniem jest najlepszy z tych wszystkich. Subskrybujcie mnie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, wbijajcie na fanpage'a i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale. Tak więc siemanko, cześć, pa pa.